Witajcie, dzisiaj jest drugi dzień, gdzie mamy auto i dzisiaj będziemy odwiedzać wschodnią część wyspy, czyli czekają nas trzy wodospady i taki piękny ogród pośrodku dżungli. E, będzie jeszcze najprawdopodobniej bardzo ładna świątynia, gdzie będziecie mogli zobaczyć mnicha, który umarł w trakcie medytacji i w taki sposób go zmumifikowali. E, jestem ciekaw, czy to jest prawda, dzisiaj się tego dowiemy, więc zabieramy Was ze sobą, a teraz idziemy do naszej niebieskiej strzały, czyli do naszego auta. Jest i błękitna strzała, czeka na nas. Wrzucaj rzeczy do środka i przygodo witaj!
Lecimy!
A to mogę Wam spokojnie polecić, to jest po prostu zielona herbata. Jest ich tu bardzo dużo w seven eleven. Są z cukrem, są bez cukru. Jeżeli kiedyś będziecie mieli okazję w Polsce się tego napić, bardzo polecamy, mega orzeźwia.
Właśnie chciałabym się napić, dziękuję.
Może dostaniesz współpracę z firmą Fiji czy Fuji. Co dzisiaj wodospady?
Lecimy na zwiedzanie, proszę.
Pierwszy punkt dzisiaj jest to świątynia Wat Ratchahammaran. Jest to nieduża świątynia, która znajduje się półtora kilometra od centrum Lamai. Zaraz blisko przy głównej drodze. Zapowiada się całkiem ciekawie. Zaraz zobaczcie, jak to wygląda. To, co dostrzegacie teraz za moimi plecami, jest to bardzo urocze bóstwo, które ma ciało kobiety i głowę słonia. Jest to Ganesa. Hindusi, dżiniści wiedzą, że jest to bóstwo, które usuwa przeszkody z drogi. Jest to także bóstwo, które ma wspierać handel, ma wspierać kupców. Generalnie sprzyja dobrym interesom i sprzyja szczęściu takim bardzo ogólnie pojmowanym. Ma też przynosić dobrą wenę, także wszyscy pisarze, artyści również czerpią inspirację od Ganesy. Wygląd samego tego bóstwa dość mocno koreluje z łakomstwem. Zawsze Ganesa ma taki spory brzuszek, co tutaj też widać. Ma być to symbol dobrobytu i pomyślności. Poza tym Ganesa w większości wypadków będzie miała przy sobie księgę, która jest symbolem mądrości. Będzie miała oczywiście kły, trąbę i topór.
Teraz jesteśmy już we wnętrzu świątyni buddyjskiej. Tutaj na ścianach możecie sobie zobaczyć liczne sceny, jak ludzie się modlą, a także z rywalizacji różnego rodzaju bóstw. W centralnym punkcie nie mogło oczywiście zabraknąć wizerunku Buddy. Jest to wykonane naprawdę z wielką dbałością o detale. Bardzo nam się to podoba. I sam fakt tej takiej przestrzennej formy też jest na plus. Jeżeli będziecie chcieli wejść do takiego miejsca jak te, musicie zawsze pamiętać o tym, że należy się odpowiednio ubrać. To oznacza, że zasłaniamy ramiona, nie można mieć odsłoniętych kolan, chociaż już takie dłuższe, krótkie spodenki bez problemu przechodzą. A do samych obiektów, czyli do takich budynków wchodzimy na boso. I to nie jest tak, że będą was tutaj bardzo mocno sprawdzać, szczególnie teraz, jak praktycznie w ogóle nie ma tu turystów, ale dla takiego uszanowania ich zwyczajów warto to zrobić. Lecimy dalej?
Tak.
Teraz jeszcze jedna świątynia, w której to podobno jeden z mnichów umarł w trakcie modlitwy i go tak go właśnie zamumifikowali. Żar leje się z nieba, więc zanim kolejne atrakcje, to nadeszła pora na poszukiwanie seven eleven i czegoś zimnego do picia. A później mamy dwa wodospady, mamy jedną świątynię i mamy magiczny ogród, który obiecałem, że wam pokażę. Jest i nasz wybawiciel.
Jest klimat.
Jest szczęście.
Tak, jest kawka zimna.
Teraz znajdujemy się w świątyni Wat Kunaram. Jest to chyba jeszcze mniejsza świątynia niż ta, w której byliśmy przed momentem. Natomiast ma jeden bardzo ważny element i jest to taki bardzo ważny punkt, który koniecznie trzeba odwiedzić, a mianowicie jest tutaj mnich, który został zmumifikowany i zmumifikowali go w takiej dokładnie pozycji, w jakiej go znaleźli, czyli w pozycji gotowej do modlitwy. Miał siedemdziesiąt dziewięć lat i osiem miesięcy i przez blisko trzydzieści lat oddał się jakby służbie, a do pięćdziesiątego roku życia normalnie posiadał rodzinę i zaraz właśnie wam go pokażę. I tak wygląda jego ołtarz od przodu. No powiem wam, jest to całkiem zabawne. Jeszcze te kosze na datki. Teraz możecie go zobaczyć w pełnej okazałości. Są tutaj jeszcze różne pozycje, które przyjmuje Budda. Zaczynając od poniedziałku, później widać sobie we wtorek leży, następnie mamy środę, później jest również środa, ale wieczór, następnie mamy czwartek, Jest oczywiście też piątek. No i sobota. Najbardziej okazała chyba. Tu właśnie możecie zobaczyć te datki, o których mówiłem, czyli są okulary w tym miejscu i są także okulary w tym miejscu. Nie wiem, może był jakimś fanem okularów przeciwsłonecznych, nie wiem, o co tu chodzi. Tamtych okularów było za mało, więc tu jest jeszcze więcej okularów. I sama świątynia od frontu. Jeżeli kiedyś tutaj będziecie, to jest bardzo duży parking. Płaci się trzy złote i jest jakieś pięć minut drogi do wodospadu. Można pojechać też na słoniach, ale my tego nie będziemy robić. Wygląda na to, że jesteśmy już na miejscu. To nawet nie było pięć minut spacerem, więc bardzo łatwo się tu dostać. Można sobie też dojechać skuterem. I wodospad Nam Weng już jest przed nami. Ewa próbuje się przedostać na drugą stronę dzielnie. Przedostaliśmy się po tych kamieniach na drugą stronę. I stąd widok rozpościera się jeszcze piękniejszy. Jest dzisiaj bardzo niewiele osób. Może jest tutaj, nie wiem, z siedem osiem osób. Zaraz postaramy się odpalić drona. Warto się tutaj wybrać, szczególnie że naprawdę nie jest to daleko od głównej drogi. Jak ci się podoba ten wodospad?
Chyba najlepszy, jaki widziałam w życiu.
Tak?
Takie mam wrażenie, tak.
Think it's time we got this straight. Sit and talk face to face. There is no way you could mistake him for your man, you insane.
You see, I know that you may be just a bit jealous of me, but you're blind if you can see that his love is all in me.
See, I tried to hesitate. I didn't wanna say what he told me. He said without me, he couldn't make it through the day. Ain't that a shame?
But maybe you misunderstood, 'cause I can't see how he could wanna change something that's so good. The boy is mine.
Is you need to give it up. Had about enough. It's not hard to see. The boy is mine. I'm sorry that you seem to be confused. He belongs to me. The boy is mine.
Wracamy z tego wodospadu, który widzieliście przed chwilą. A teraz udajemy się na punkt widokowy, chyba nad tym wodospadem, o ile dobrze mówię. I udajemy się jeszcze do tych magicznych ogrodów. To jest pół kilometra drogi stąd. Więc pod górkę w tym upale. O, już mi brak oddechu, idziemy na górę.
Ale jest jeden plus, że jak będziemy wracać, to będzie z górki.
Jaki?
Będzie się wracać wyśmienicie.
A będzie zimny chang?
Tego nie obiecuję.
Nawet zimnego changa mi nie może obiecać. No i zobaczcie, jak trzeba się poświęcać, żeby dojść na ten punkt widokowy. No, widoki są świetne, ale nie jest to aż tak do końca bezpieczne, ale dobra, damy radę.
Czuję się już bezpiecznie. Piesek chce przejść.
Come on, buddy. No, nie jest źle. Dobra, damy radę. Jeszcze tutaj. Wszystko stabilnie i pod kontrolą. Upał i wilgotność, cały czas to powtarzam, ale są, są nie do zniesienia, przez co wszystko tutaj jest znacznie cięższe niż mogłoby się wydawać. I nawet taki drobny piętnastominutowy hike pod górę może sprawiać problem. Ale mamy towarzysza w postaci naszego pieska, który się spina z nami, więc my też musimy dać radę. To nie koniec przeprawy, jeszcze mamy schody po drodze. I wygląda na to, że przemierzając tą dżunglę trafiliśmy na kolejny wodospad.
You're just one lost soul here to break the mold. When you see me, do you believe in a higher love? Somebody let the sun come up again. What you need is the heat of the summer. Lost your mind, need the light to recover. I swear we're headed on to better days, and the sun will come up again. 'Cause you brought me the sun.
Wzięliśmy szybką kąpiel w tym chłodnym wodospadzie i teraz lecimy na dół do naszego auta. Zobaczymy, czy uda nam się jeszcze odwiedzić ten magiczny ogród, bo nie do końca wiemy, w którym kierunku on jest. Jeżeli tak, to fajnie, jeżeli nie, to wracamy i wieczorem lecimy na nocny market, żeby czegoś dobrego się najeść.
Miejsce, nie?
No, bardzo ładne.
Super.
Bardzo fajny punkt widokowy. Jeżeli kiedyś będziecie, to blisko tych wszystkich wodospadów jest punkt widokowy mister Monga.
Ale ładny ptaszek, patrz, jaki ma ładny kolor.
No, ptaki w klatce. Ale widok jest, jest przeuroczy. Zaraz wam tu jeszcze trochę ściemnię. Jeszcze raz wracam do prezentowania wam tych widoków. A zaraz myślę, że trzeba będzie tu odpalić drona i zobaczcie, jak to wygląda z lotu ptaka. Bardzo fajne miejsce. Trochę ciężko tu dojechać autem. I my już wiemy, że chyba się nie udamy do tego magicznego parku w środku dżungli, bo nasze auto chyba nie podoła. Ale i tak było warto. O, proszę bardzo, a tu Ewunia w swoim żywiole.
Think it's time we got this straight. Sit and talk face to face. There is no way you could mistake him for your man, you insane.
You see, I know that you may be just a bit jealous of me, but you're blind if you can't see that his love is all in me.
See, I tried to hesitate. I didn't wanna say what he told me. He said without me, he couldn't make it through the day. Ain't that a shame?
But maybe you misunderstood, 'cause I can't see how he could wanna change something that's so good. The boy is mine.
You need to give it up. Had about enough. It's not hard to see. The boy is mine. I'm sorry that you seem to be confused. He belongs to me. The boy is mine. You need to give it up. Had about enough. It's not hard to see. The boy is mine. I'm sorry that you seem to be confused. He belongs to me. The boy is mine. Must you do the things you do? You keep on acting like a fool. You need to know it's me, not you. And if you didn't know it, girl, it's true.
I think that you should realize and try to.